Dzień dobry Państwu. Chciałbym przedstawić prezentację, która omawia mój artykuł przygotowany na konferencję, a temat tegoż artykułu to wpływ agregacji danych na efektywność systemów transakcyjnych stosowanych na rynku akcji. Celem mojej publikacji było zbadanie, jaki wpływ ma agregacja danych, które są oczywiście źródłem do badania efektywności informacyjnej rynku, na uzyskiwane wyniki. Czym jest agregacja danych w rozumieniu testowania reguł rynku? Otóż możemy korzystać z danych dziennych, tygodniowych, miesięcznych, czy też nawet do bardziej złożonych obliczeń możemy wykorzystywać tak zwane dane intraday, które pochodzą z sesji, czyli na przykład dane 10-minutowe, 15, 20, godzinne, czyli tak na dobrą sprawę inwestor może, tworząc systemy transakcyjne, korzystać z różnego horyzontu czasowego. Ja w swoim badaniu posiłkowałem się danymi dziennymi, tygodniowymi i danymi miesięcznymi. Hipoteza, którą przyjąłem w moim opracowaniu, zakłada, że zmniejszając częstotliwość danych, które stanowią bazę do konstruowania systemu transakcyjnego, umożliwi uzyskanie lepszych wyników inwestycyjnych niż w przypadku tzw. strategii kontrolnej. Wprowadzenie do analizy informacji zagregowanych dotyczących kursu pozwala wyeliminować różne przypadkowe niekiedy sygnały. Im mamy więcej informacji, tym tak na dobrą sprawę powstaje większy szum informacyjny, który może zakłócać inwestorowi podejmowanie decyzji, a efektem tego będzie oczywiście gorsza efektywność systemu transakcyjnego. Analizę, którą przeprowadziłem, obejmowała okres od początku roku 2014 aż po koniec roku 2019 i w swoim badaniu zastosowałem proste strategie inwestycyjne oparte o tak zwane klasyczne narzędzia techniczne. Kilka słów na temat informacyjnej efektywności rynku akcji. Otóż ta efektywność jest rozpatrywana w trzech płaszczyznach i możemy mówić na przykład o efektywności w sensie tak zwanej hipotezy słabej. I tutaj wszystkie formy efektywności, z którymi spotykamy się, są uzależnione od zakresu i rodzaju informacji, które docierają do inwestora. W przypadku tak zwanej efektywności słabej bierzemy pod uwagę tylko i wyłącznie historyczne wartości cen czyli kursy, po których zostały zawierane transakcje. Mamy do dyspozycji również wielkości obrotów. Na podstawie tego możemy policzyć stopy zwrotu, które nas będą interesowały. Natomiast implikacją hipotezy o efektywności informacyjnej rynku w sensie słabym jest to, że te informacje nie umożliwiają inwestorom w długim horyzoncie czasowym uzyskiwać ponadprzeciętnych stóp zwrotu. Hipoteza efektywności informacyjnej w sensie półsilnym, czyli efektywność półsilna mówiąc inaczej, oznacza korzystanie z szerszego zakresu informacji, ponieważ mamy tutaj do czynienia nie tylko z informacjami na temat historycznych transakcji, czyli tymi, które były ujęte w sensie hipotezy słabej, ale również mamy różnego rodzaju inne informacje, które są dostępne publicznie, czyli sprawozdania finansowe spółek, różnego rodzaju analizy ekonomiczne, rekomendacje, czyli wszystko to, o czym inwestor w sposób legalny może dowiedzieć się, korzystając z dostępnych źródeł informacji. Ta hipoteza zakłada, że ten zakres informacji również nie umożliwi uzyskiwania inwestorowi, bazując na tych informacjach, uzyskiwania ponadprzeciętnych stóp zwrotu w długim horyzoncie czasowym. I mamy wreszcie efektywność w sensie hipotezy tak zwanej silnej, hipotezy o efektywności informacyjnej oczywiście. I tutaj mamy do czynienia z wszystkimi możliwymi informacjami na temat danego waloru i tutaj w grę wchodzą również informacje niejawne, czyli takie, które są znane jedynie osobom wtajemniczonym, na przykład członkom zarządu, inwestorom. Cięcie. Tutaj mamy do czynienia z informacjami, które obejmują nie tylko te w ramach hipotezy słabej i półsilnej, ale również wszystkie informacje niejawne, takie, które są dostępne na przykład członkom zarządu danej spółki, doradcom inwestycyjnym, maklerom, czyli wszystkie informacje, których spodziewamy się, że nie można w sposób legalny pozyskać. I ta hipoteza zakłada, że również bazując o tego typu informacje, nie jesteśmy w stanie w długim horyzoncie czasowym uzyskiwać ponadprzeciętnych stóp zwrotu. Hipoteza słaba jest weryfikowana najczęściej za pomocą dwóch metod. Pierwsza metoda to różnego rodzaju statystyczne testy niezależności pomiędzy kolejnymi stopami zwrotu. Opierając się o tego rodzaju badania, określamy, czy kolejne stopy zwrotu uzyskiwane na rynku mają związek z wcześniejszymi stopami zwrotu.
Drugi rodzaj metod to metody, które są <clears throat> oparte o tak zwaną analizę techniczną, czyli analizę, która na podstawie różnych informacji, które możemy wyczytać, mówiąc tak ogólnie z wykresu, będą umożliwiały nam uzyskanie ponadprzeciętnej stopy zwrotu. Metody oparte o analizę techniczną polegają na tworzeniu tak zwanych reguł rynku, czyli na podstawie różnych przyjętych założeń są realizowane transakcje i określamy, jaką stopę zwrotu możemy na bazie takich reguł uzyskać. To porównujemy z tak zwaną strategią kontrolną, która to polega na kupnie danego waloru i trzymania przez cały okres kontrolny. Następnie porównujemy stopy zwrotu, które moglibyśmy uzyskać, grając w sposób aktywny z wykorzystaniem reguł rynku, ze strategią tą kontrolną, pasywną, gdzie dany walor kupujemy i go trzymamy w naszym portfelu. W moim opracowaniu przedmiotem analiz był indeks WIG20 w okresie lat 2014-2019 i tutaj dokonano takiego podziału tego całego okresu na dwa podokresy. Pierwszy, lata 2014-2016, to tak zwana optymalizacja systemu, a okres drugi, czyli 2017-2019, okres, na którym były przeprowadzane testy na danych dziennych, tygodniowych i miesięcznych. I teraz, dlaczego przyjęto taką, a nie inną metodologię? Otóż, korzystając z różnego rodzaju programów komputerowych, możemy tak zoptymalizować system, aby znaleźć parametry, które wskażą brak efektywności rynku i uzyskamy lepszą stopę zwrotu niż w przypadku strategii kontrolnej. Oczywiście nie chodzi o to, żeby w ten sposób naginać rzeczywistość i weryfikować hipotezę, tylko chodzi tutaj o to, żeby w sposób obiektywny dokonać oceny, czy ta efektywność rynku występuje. Dlatego właśnie ten okres jest dzielony na dwa podokresy, czyli na pierwszym z nich dokonujemy za pomocą narzędzi komputerowych oceny i określenia, który parametr jest najlepszy, czyli taki, który da najkorzystniejszą stopę zwrotu, a następnie ten parametr wykorzystujemy na drugim okresie, czyli stosujemy go na tym okresie już testowym. I dzięki temu jesteśmy w stanie określić, czy informacje historyczne, czyli te z pierwszego podokresu kontrolnego, umożliwią nam uzyskanie lepszej stopy zwrotu niż strategia kontrolna.
W badaniu przyjęto również kilka dodatkowych założeń, a mianowicie oczywiście zarówno kupno, jak i sprzedaż walorów wiążą się z koniecznością zapłacenia prowizji. Istnieją również takie okresy, gdy środki nie są zaangażowane w zakup walorów, dlatego są one oprocentowane według stopy wolnej od ryzyka na poziomie przyjęto tu w badaniu równym 3%, a na rynku można zajmować tylko i wyłącznie tak zwane długie pozycje, czyli można tylko i wyłącznie nabywać walory i je sprzedawać, nie można natomiast stosować tak zwanej krótkiej sprzedaży. Do wykorzystanych reguł transakcyjnych przyjęto dwa typy narzędzi technicznych. Pierwsza grupa to tak zwane wskaźniki trendu i tutaj zastosowano średnie ruchome i wskaźnik MACD. Druga grupa narzędzi to tak zwane oscylatory i tutaj również skorzystano z dwóch z nich. Odnosząc się do hipotezy, która została postawiona na wstępie, na podstawie uzyskanych badań należy stwierdzić, że agregacja danych zastosowana w badaniu, czyli zmiana informacji, które były wykorzystywane z typu dziennego na rzadszy horyzont, czyli na dane tygodniowe czy miesięczne, nie pozwoliło to na tak zwane pokonanie rynku i uzyskanie w tym okresie lepszych wyników niż strategia kontrolna. I w artykule są tabele, które to wszystko opisują. Oczywiście one są dosyć duże i kłopotliwe było umieszczenie ich tutaj na prezentacji, bo byłoby to nieczytelne, dlatego dzielę się tutaj tylko i wyłącznie takimi ogólnymi wnioskami. W każdym razie w badanym okresie mieliśmy do czynienia z efektywnością informacyjną rynku w sensie hipotezy słabej, czyli strategia aktywna nie pozwoliła uzyskać lepszej stopy zwrotu niż strategia kontrolna. Dziękuję Państwu za uwagę.